Siemanko ziomeczki, z tej strony Trzcina. Dzisiaj jest ze mną, Dzisiaj jest ze mną gość specjalny Natusia.
I Natusia.
I dzisiaj robimy challenge z...
Cytry, cytryną.
Tak. Gramy Sim Sam Sum do pięciu, kto przegra, pije cytrynę. Dobra, dawaj.
Sim, sam, sum. Sim, sam, sum. Sim, sam, sum.
A, ja. Jeden punkt dla mnie, jeden.
Sim, sam, sum.
Ha, drugi punkt.
Sim, sam, sum. Sim, sam, sum.
Ha, trzeci punkt. Jeszcze dwa punkty i wygrał.
Sim, sam, sum. Sim, sam, sum.
Kurczę. Sim, sam, sum. Ja.
Sim, sam, sum.
Sim, sam, sum.
Jest.
Sim, sam, sum. Jest! Piję cytrynę.
Ale cały kubek?
Tak, całą szklankę. Dobra, patrzcie jak. Patrzcie, tutaj mają y, sok z cytryny tutaj jest, proszę bardzo.
Cytryna Nie bym nie bolała.
No dobra. I do końca. No dobra, wypiłaś. No i co? Teraz jeszcze gramy jeszcze raz do pięciu i potem to pijemy. No co tak? <coughs> O Boże, dobra, jeszcze jedna runda. Sim, sam, sum.
Jest.
Pokaż się, bo cię nie widać.
Tutaj jest to tu.
Dobra.
Sim, sam, sum. Jest. Sim, sam, sum. Sim, sam, sum. Sim, sam, sum.
Sim, sam, sum.
Sim, sam, sum. Bam. Sim, sam, sum. Bam.
Nie ma.
Sim, sam, sum. Jest.
Jeszcze jeden punkt i przegram, nie!
Sim, sam, sum.
Jest! Jeszcze jeden punkt dla mnie i wygram.
Sim, sam, sum.
Sim, sam, sum.
Jest! Pijesz cy- cytrynę.
Pij. Dobra.
To jest ohydne. I co? Tak. Dobra, pierwszy odcinek do challenge'ów. No nie. Tak. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę.
I zachęcam do
Subskrybujcie.
I subskrybujcie Natusie i mnie. E, Więc trzymajcie się i cześć, nara!